Jest!
Szybko!
Przyszedł ktoś po mnie!
Szybko!
No otwieraj to dzbanie!
Nie mogę. Trzymaj nóż.
Co? Ej! Wracaj! Straż! Straż! Zemsta! Zemsta! Wracaj, debilu! Straż! No nareszcie!
Mój pan prześle ci niedługo list.
Wracaj, debilu, słyszysz? Wracaj! Zemsta! Wracaj!
Co się dzieje?
Ten dureń biegnie w lewo! Ucieka! Próbował mnie uwolnić! Zemsta! Ten dureń oddał mi swój nóż. Kiedy dostanę list od tego jego pana, wtedy będę mogła uciec.
I jak tam? Co powiedział Pajtor?
No właśnie, Pajtor za dużo nie chciał mówić. Wymsknęło mu się, jak to mu, że, y, ma, że mroczny władca ma to, co do niego jakieś plany. Czyżby znowu powrócił? Nie, przecież dopiero co go rozwaliliśmy. Musimy mieć jakiś plan.
Możliwe, że tak się stało, gdyż przecież wiemy, że on jest w pewnym sensie nieśmiertelny. Nie możemy potwierdzić, że na sto procent wyparował.
No tak, ale mistrzu mówił, że żeby mroczny władca się odrodził, to muszą być skumulowania jakiejś agresji, złości, konfliktów i tego typu rzeczy. A my o niczym takim nie wiemy, by to się skumulowało.
Dziś rano oglądałem w wiadomościach, że, podob- że była próba ucieczki Asfiry. Może ona też ma coś wspólnego z tym.
Była?
No.
Szkoda, szkoda, że mnie już nie było, bo żadnego alarmu nie słyszałem.
Wiem też, że policja schwytała tego, co próbował ją uwolnić i możemy pojechać go przesłuchać.
Może ktoś... Może jeszcze... Może teraz ktoś inny tam pójdzie.
Ja pójdę.
No i dobrze. No. O nie, czekaj.
No, no, czyli to ty próbowałeś otworzyć kratki dla Asfiry. Dlaczego?
Jakie kratki? Je! No jakie? Ja się pytam jakie? A poza tym nie dlaczego, tylko dlaczemu? A poza tym jakie? Jakie ja się pytam? Jakie? Odpowiedz.
No ja nie wiem jakie. Dla kogo pracujesz i dlaczego chce on uwolnić Asfirę i czy ma coś to wspólnego z Mrocznym Władcą?
Pracuję dla mojego pana. Ogólnie dla mojego pana.
Czyli dla kogo?
Dla mojego pana. Czy ty jesteś dziwny?
Wiecie gdzie, wiecie, wiesz może gdzie macie bazę?
Łączna czterdzieści trzy.
Widzę, że dopadły ci śmieszki. Gdzie jest twoja baza?
Łączna czterdzieści trzy za pocztą w prawo. Oj, nie powinienem tego mówić. Chyba.
Coś ci nie ufam.
A to se nie ufaj, nie mój problem. Łączna czterdzieści trzy.
Wyduś z siebie więcej informacji. Powiedz wszystko, co wiesz.
Ale ja nic nie wiem, mam pusty łeb.
Ech. Rozmowa nie poszła za łatwo. Prawie nic nie wiem. Ale mam jeszcze ostatnie pytanie. Gdzie jest Pytor?
Pytor został przeniesiony w inne miejsce.
No nie, znowu!
Nie wierzysz, że się spotykamy i będziemy mieszkać w jednej celi. Ech.